Ależ teraz pięknie rzuciła Anna Mączka. Bajrak. Jeszcze raz do Mączki. Mączka indywidualnie, bardzo dobrze.
Szynkaruk, Mączka, czy to ponownie ona? Tak jest, tym razem do szóstego metra. Szerzenie o grze pasywnej, Mączka, dziewiąty metr, trafia.
Anna Mączka na linii 7 metra pokonuje Kaję Gryczewską. Mączka z bramką. Anna Mączka. Anna Mączka z bramką. 23-21. I trafia Anna Mączka. To jest bramka, która daje Młynom Stoisław Koszalin zwycięstwo w Chorzowie.